Wiecie co jest takie troszeczkę smutne, że większość ludzi, którzy się wypowiadają na pewne tematy właśnie o sporcie, to myślą, że tak, przyjdziesz na salę i będziesz się napierdalał od razu i będziesz mega kotem. Zobaczcie, ile osób dochodzi gdzieś w sporcie. Przez te lata, to trzeba lata pracować, żeby gdzieś tam wypracować coś i wejść gdzieś na jakiś poziom. To już nie mówię o walkach, ale ludzie myślą, że tak, przyjdziesz, będziesz się kurwa bił. To nie jest tak łatwo. Przez ten okres czasu, który pracujemy, to ja spotkałem na swojej drodze tysiące ludzi. Byli mega koty, były kurde talenty i nie ma ich, bo tylko ten taki osiołek, który będzie codziennie przychodził, pukał w te drzwi i głową będzie je otwierał, to gdzieś tam powolutku dojdzie. A dlaczego tak jest? Bo zdarzają się różne rzeczy. Kontuzje się zdarzają. Czasami ludzie gdzieś dochodzą do jakiegoś levelu i później naprawdę jest jakaś przygotowanie do walki, wiadomo, to już są jak zawodnicy, no to nieraz ta presja jest tak dużo narzucona, że kurde, człowiek się odechciewa. Ja nie mówię o wszystkich, mówię tu o różnych przypadkach. Ale najsmutniejsze jest to, że ludzie właśnie, którzy oceniają później takich ludzi, to nie widzą tego, że tak naprawdę ten wierzchołek to jest tylko taki, a ta góra lodowa to jest taka wielka. Bo naprawdę w sporcie to nie jest tak hop siup, nie? Także jak będziecie oceniać ludzi, ja nie mówię, bo są niektórzy, to nie ludzie, którzy tam występują, wiecie, w jakich galach. Mówię o wszystkich, ale są tam tacy, którzy po prostu tylko świrują, że coś tam potrafią. Ale do czego nawiązuję? Nawiązuję do tego, że jak zanim ocenimy kogoś, to pójdźmy sobie na salkę i zróbmy jakieś treningi i dopiero zaczynajmy mówić coś na ten temat, bo naprawdę ten człowiek wkłada dużo pracy. Ja mówię o sportowcach, nie mówię o jakichś meliniarzach, jakichś tam, którzy przychodzą i tam biorą ich gdzieś, żeby tylko zawalczyli w jakichś frikach. Ja mówię tu o prawdziwych sportowcach. Zanim ich oceniacie, to naprawdę troszeczkę przemyślmy sprawę, pójdźmy może na ten trening i wtedy może zaczniecie troszeczkę inaczej myśleć na pewne tematy. Także troszeczkę pokory jest ważne dla każdego, nie tylko dla tych, co komentują, ale i dla sportowców też. Oczywiście, że tak. Okres pracy, który jest włożony, to nie widać tego na samym końcu, tylko widać przegraną na przykład i już ludzie go niszczą, już ludzie to, bo jest słabe, ale jak wygrywa wszystkie walki, to jest zajebiste.